Witam oczywiście bardzo serdecznie z tej strony kanału Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, drogich widzów, oczywiście drodzy Państwo, jeszcze raz wszystkich witam. Dzisiaj oczywiście będzie materiał na temat amarylisów, bo praktycznie długo nie było o amarylisach. Postanowiłem, że koniec października to będzie praktycznie e, dobry moment, żeby coś pokazać na temat amarylisów. Mniej więcej dziś będzie materiał, jak odmłodzić amarylisy, żeby puściły na wiosnę, czy też na drugi rok nowe liście. Dzisiaj oczywiście o odmłodzeniu amarylisów. Także zapraszam do oglądania. No oczywiście zabieramy się za odmłodzenie amarylisów. Jak trzeba je odmłodzić, no to oczywiście musimy je troszkę, te liście po prostu pousuwać. Ja oczywiście ręcznie tego nie będę robił, tylko użyję po prostu sekatora i mniej więcej tniemy w ten mniej więcej sposób. Oczywiście przy cebuli też możemy tą cebulę oczywiście wyciągnąć, ją oczyścić i ponownie wsadzić. Potem wystarczy po prostu tylko podlewać. Na razie nie nawozić, tylko podlewanie raz na dwa tygodnie. I wtedy już praktycznie od marca możemy normalnie nawozić amarylisy. Także czekamy po odmłodzeniu tych amarylisów. To możemy się spodziewać, że na drugi rok, czy też w marcu po tym nawożeniu miesięcznym, czy też kilku, czy nawet florowite można chyba nawozić dwa razy w miesiącu. Także też nic nie powinno się stać. Także polecam oczywiście florowit, bo to jest naprawdę bardzo dobry nawóz. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o odmłodzenie amarylisów. Tak to tutaj jeszcze oczywiście możemy poprawić. Troszeczkę nie idzie. O, teraz tutaj ciach i tutaj ciach. Jeszcze tu chyba? Tak jest, tutaj jeszcze jest amarylis. Ale coś nie mogę się go wgryźć. Czekajcie. No i zamyka mi się klapka.
Co teraz powinniśmy zrobić, jeśli chodzi, jak już odmłodziliśmy te tak zwane amarylisy? To oczywiście się troszkę popakuje. Tutaj mamy sadzonki, pelargonii, też diplademii i tak dalej. Także to już pewnie będzie e, zawczasu inny. I potem, po tym całym odmłodnieniu możemy tak z wierzchu e, zakryć tą ziemią, co mamy tu na przykład pod spodem, tak, żeby to te cięcia chore, nie cięcia chore, przepraszam, te mokre cięcia świeże możemy podsypywać, przykryć troszeczkę ziemią, żeby oni jakoś do siebie e, doszli te amarylisy. No i oczywiście co dwa tygodnie przychodzić i podlewać co dwa tygodnie wodą. Też pamiętajmy, że nawóz raz w miesiącu, ale jak się zapomni, to można dwa razy w miesiącu. Także tak powinno się odmładzać amarylisy. Także oczywiście tyle oczywiście z mojej strony, a ja oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału Porady Ogrodowe Flowers oczywiście na YouTube, do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, do, do zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka. No i no cóż, do udostępnienia dalej tego filmu. Także oczywiście tyle z mojej strony, a ja oczywiście z wami żegnam. Także do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie. No i oczywiście pozdrawiam.